Drodzy widzowie, chciałbym was poprosić, abyście przed obejrzeniem tego odcinka zostawili łapę w górę, dali suba, z dzwoneczkiem najlepiej, napisali komentarz, aby nam wróciła stara aktywność na kanał. Zapraszam was też wszystkich na mojego Discorda, macie link w opisie. Lecimy! Siemano widzowie, dzisiaj jesteśmy na WieśRPG i kontynuujemy ogólnie misję Al-Kaida. Udało mi się zdobyć coś takiego. Nasze środki organizacji terrorystycznej zostały przekazane i zdobyliśmy taki oto pojazd, aby umilić nam pracę i łatwiej wysadzać. Dobra, więc dobra. Podjeżdżamy sobie pod bombę, <laughs> bo tu są oczywiście beczki. Bierzemy sobie taką bombę i wieziemy ją na drogę. <laughs> To jest piękne. A ciekawe, kurwa, boję się, ale czy dałbym radę dwie naraz? Oj, oj. Dobra, to już nie będziemy ryzykować. Ale jestem w chuj ciekawy, czy dałbym radę, kurwa, podnieść dwie naraz beczki. Dobra, zróbmy to powoli. Opuśćmy. Dobra, dobra, dobra. Mamy, kurwa, dwie beczki naraz. Dobra, to będzie, kurwa, bombowy odcinek, jeszcze bardziej. Więc dobra. Mamy nasze dwie piękne, kurwa, bomby. Jedziemy sobie na... O, tu tutaj właśnie są jakieś, kurwa, lawety, patrzę. One w chuj często zapierdalają do blueberry. Więc stawiamy sobie nasze, kurwa, dwa ładunki wybuchowe. Opuszczamy. Ładunki zostały postawione. Jeden się przechylił. Ale dobra. Będzie za to podwójny wybuch. Więc jak oczywiście sobie, kurwa, stajemy na bok i czekamy, kurwa, na ahmedowską detonację, aż ktoś <laughs> będzie tędy przejeżdżał. Dobra, dobra, jedzie do nas oponent. Dwa ładunki podłożone. Jebnie czy nie jebnie? Jeb! Allah Akbar, Allah Akbar! Allah Akbar! Czemu się auto naprawiło? O kurwa. O kurwa, o kurwa.
Siema, że
O kurwa, e, za dużo was, spierdalać! To był żart!
pan.
To był żart, wypierdalaj! Al-Kaida, wyłącz tą muzykę! Jezu, kurwa mać. To był żart, do widzenia. Co z tym autem? Że ono wybuchło? Dziwne. Ha. Dobra, idziemy po kolejne beczki. Haha. Dobra, wypierdalać. To był bait. Dobra, ten debil za nami tu wjedzie i się wysadzi. No jebnij w jakąś beczkę tu. Będzie śmiesznie. Mordo, żartowałem. Idź już.
<laughs> Co za łeb. Dobra, jak chcę to podnieść, ja się boję, że ten debil się zaraz wysadzi, kurwa, ze mną. No nie, jeszcze kurwa kidy na stereo, no ja pierdolę. Nie ma kurwa nagrody, to był żart, wypierdalać już. Bo cię kurwa odholuję, bo cię odholuję, kurwa. Nie, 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 no ja pierdolę, wypierdalać mi stąd. Dobra widzowie, kurwa, ja sobie zaciągam ręczny, kurwa, widzimy się po cięciu, aż te kurwa za się skończy. No, kolejny debil się wyjebał w powietrze, kurwa, gratulacje. <laughs> Ja nawet nie muszę nic robić, oni się sami, kurwa, wysadzają. Już? <laughs> Nie no, kurwa, tym ludziom można czasami pogratulować inteligencji. Dobra, tutaj widzimy, jest już nawet trochę ludzi. Cały czas ktoś tędy jeździ. Więc ja tylko czekam na dogodną okazję. Dobra, stawiamy beczkę tutaj. Może tak trochę dalej nawet. Dobra, opuszczam ją i stąd spierdalam. Czekam, aż ktoś tu kurwa <laughs> podjedzie po prostu. Więc... O kurwa. <laughs> Dobra, pierwszego oponenta wyjebało. Więc dobra, lecimy po drugą. Nie no kurwa, ci ludzie są genialni. Moja Al-Kaida działa idealnie. Dobra, próbujemy podnieść dwie beczki. Mamy podwójny ładunek i lecimy w tunel. Kurwa, jakiś ma... No ja pierdolę, chłop się wysadził. I mój wózek też. Dobra, widzimy się po cięciu, ja pierdolę. Dobra, wróciliśmy. <laughs> Udało mi się odzyskać wózek po wybuchu. I dobra, bierzemy pierwszą beczkę. Będziemy stać ten mały tunel. Hop. I teraz próbujemy, kurwa, podnieść dwie naraz. Więc dobra. Robimy to tak, tak, tak. Trochę to jeszcze op- Kurwa, nie, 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 nie. No ja pierdolę. Zawsze mnie to tak wkurwia. Dobra, dojeżdżamy sobie na miejsce. Tylko tu jest kurwa w chuj niebezpieczny ruch. Ale dobra. Dobra, mamy tu chwilę, żeby położyć dwie beczki. Dobra, uwaga, dwójka w dół na maksa. Beczki kładziemy. Jedzie jakiś chłop. Jeb! Kurwa, przeżył. <laughs> Ale ma mindfucka. <laughs> Jedziemy po kolejne. To jest dopiero wybuchowa robota. Dobra, kurwa, tu jest jakiś debil. Proszę, nie taranuj mnie. Dobrze. Przejechaliśmy na spokojnie.
Dobra, jest czysta pozycja. Znowu tutaj kładziemy dwie beczki. Opuszczamy. Hop, dobra. Czekamy na naszą pierwszą ofiarę. Dobra, jedzie jakiś oponent z tamtej strony. Ciekawe, czy skręci w tunel, albo będzie jechał jakoś lewym pasem. Jadą nawet z dwóch stron, więc jest podwójna szansa. Czekamy, czekamy. Co on robi? Dobra, nie jebnął. Ale idzie chłop z drugiej strony. No nie, kurwa, serio? Skrócił. Dobra, dobra, jedzie jakiś chłop na motocyklu. Kurwa, jeb! O kurwa, <laughs> ale chłopa wyjeba. Bomba podłożona. I czekamy na kolejną ofiarę. Może już trochę to poprawimy. Są za blisko siebie. Może jakoś to jebnie. Dobra, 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 dobra. Jeb! Czemu oni wybuchają, kurwa, co jest? Dobra, jedzie tam jakiś tir. Dobra, podkładamy szybko nasze ładunki i spierdalamy. Co jest? Halo! Kuloodporny czy jaki chuj? O kurwa, o nie, no nie. Dobra, ja się na razie tu boję podchodzić, bo jest za duży ruch. A zaraz to poprawimy. A dobra, zmienimy sobie ręczny. Bo teraz wypierdolą nam wózek gdzieś. Robimy poprawkę z tymi beczkami. Hop. Jedna jeszcze może tu. Bo, dobra, dajmy jedną tu. Jakby ktoś z drogi, kurwa, jechał. O kurwa, o kurwa, o kurwa. Jedzie jakiś sejot. Jebnie czy nie jebnie? Jebnął! <laughs> Allah Akbar, Allah Akbar, Al-Kaida. Dobra, uciekamy <laughs> po kolejne. Ustawiamy nasze bomby i czekamy na ofiarę. Jak zwykle jeszcze szybka poprawka. Ale kurwa ktoś jedzie. Oj, bo jebnie jeszcze. Dobra, uff. Dobra, niech to sobie tak ładnie stoi tu. Drugą sobie możemy jebnąć tu. No i dobra. To co nam pozostało, to kurwa czekać na ofiarę. Jeb! Sara poszło w pizdu i do wody. Haha. Dobra, jedziemy.
Ustawiamy nasze ładunki wybuchowe. Pojazd na bok. Za ścianą, na bezpieczną odległość wybuchu. Szybka poprawka tej, co leży. Hop. Jedna niech stoi tu na środku. Druga tu na środku. I myślę, że to jest najlepsza kombinacja. Jeb. Allah Akbar. Huh, dobra. <laughs> Chłop wysadził jeden ładunek, został nam jeszcze jeden. Więc czekamy. <laughs> Jakiś kurwa chłop jedzie na Marychę. Wybuch. Ale dobra, przetrwał. Dobra. Idziemy zrobić ostatnią beczkę i pokazuję wam kolejną rzecz. Dobra, podkładamy ostatnie ładunki na ostatnie nasze ofiary, to potem wyjmujemy większy kaliber. Jak zwykle. Fura na bezpieczną odległość, zaciągamy ręczny. Jedna bomba tu, druga przejdzie tam. Na drogę. Hop, hop, hop. W sumie tutaj auto blokuje jeden pas, więc raczej przejadą tędy. Dobra, ustawmy, że uspokójmy tą beczkę. Dobra. Jeszcze może zróbmy to tak. O, idealnie, idealnie, idealnie. Jeb! <laughs> Jeden, jeden wybuch, jeden wybuch. Ale kurwa pojechał dalej. Allah Akbar, Al-Kaida. Wiesz co, mordo? <laughs> To było kurwa kamikaze. Dobra, widzimy się za chwilę. Jebana kurwa szmato, która zablokowałaś przecho. Wypierdalaj! Jako iż...
Odejdź, bo ja kupuję.
Kurwa, nie gadać mi tu. Jako iż nasza organizacja włamała się wczoraj do bazy wojskowej i ukradła pewien pojazd, mam dla was coś specjalnego. Tylko muszę w tym pierdolniku jakoś to wyjąć.
Psychopato jebany.
Więc kurwa, dajcie mi sekundę.
O kurwa.
Co to kurwa jest?
Al-Kaida skurwysyny! Al-Kaida skurwysyny! Allah Akbar! Allah Akbar! Allah Akbar! Allah Akbar! Kurwa, przejmujemy te miasto! Nie będzie kurwa zabawy! Przejmuję kurwa te miasto! Słyszysz, śmieciu? Te miasto jest już kurwa moje. Te miasto jest kurwa moje, rozumiesz? Giń kurwa. Te miasto jest moje. Przejmujemy to. Al-Kaida kurwa, terroryzm.
Napierdalamy dalej. Al-Kaida kurwa górą. Działania zbrojne w całym San Fierro. Przejmuję te miasto. Tak to kurwa nie będzie. Tak działa właśnie kurwa Al-Kaida. Oczywiście jakby co, YouTube to jest kurwa żart, to jest w celach humorystycznych. Siema. Przejmuję te miasto. Kurwa, nie będzie tak. Jedziemy dalej. <laughs> Jestem pytał, skąd mam czołg, to jest widlak z armatą. Al-Kaida przejmuje te miasto. <laughs> Al-Kaida przejmuje miasto, przejmuje miasto, Al-Kaida.
Kurde, co jest?
O kurde!
Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar przejmuje te miasto.
Skąd masz?
Allah Akbar. Allah Akbar. Przejmuje te miasto, rozumiesz, skurwysynu? Wypierdalać. Nikt mnie kurwa nie zatrzyma. Al-Kaida, śmiecie. No przecież jest admin. Al-Kaida, kurwa, Al-Kaida. Kurwa. Tak to się przejmuje miasta, widzowie. Tak właśnie się przejmuje, kurwa, całe miasto. Nie ma, kurwa, na mnie kozaka. O, no i chuj. Ban. Tak? No, dobra. Dostaliśmy bana, więc <laughs> mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. No i co? Subskrybujcie, kurwa, po więcej.